Witajcie na kanale Zizo! I lecimy. Dribbling, pa, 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 chłopie, chłopie. Tak nie umiesz, pa. Dribbling, o, o, o. Dribbling. Pa, ta, teraz, pa. O, zobacz, zobacz, zobacz. Podbicie. U, u. Widzieliście to? Ale czemu taki mam dobry humor? Już wam mówię, czemu mam dobry humor. Dzisiaj nagrody. Nie wchodzić.
To ja, Ola.
A to Lena wchodź. A dzisiaj. No zamknij.
Dziękuję, Olaf, że mnie nie wpuszczasz.
Zamknij, zamknij.
Czemu mnie utknął?
Przywitaj się, Lena. Jest.
Hello.
Tak, i Lena otwiera player picka, czy ja?
O Jezu.
Bo player picka otwieramy.
To na razie ja idę umyć ręce.
Dobra. To Lena idzie umyć ręce i otwieramy te nagrody. Wyjaśnię, wyjaśnię, czemu nie było kamerki wczoraj. Źle się bardzo czułem, ale teraz czuję się lepiej, bo wiecie.
Mam dla ciebie niespodziankę.
A super.
Masz, trzymaj cukierka, który jest bardzo kwaśny. Zrobi tak
O, mam cukierkę, dała mi tego. Takiego bardzo kwaśnego cukiera. A my przejdźmy do czego mnie nie było. Czułem się bardzo źle. Jak będę trząsał nosem, to przepraszam. Koszuleczka Realu Madryt, no bo wiecie. E, Ramos. Ramosik. Mój kochany Ramosik. Wiem, że źle wyglądam w słuchawkach. Dobra, Lena już idzie. Tak, Lenia?
Skąd wiedziałeś?
Co?
Skąd wiedziałeś?
Wiedziałem, czułem to.
A nie, bo mnie słyszałeś.
No dawaj, weź sobie krzesło.
Siadam.
Tu, ale miałaś słuchawki mieć tutaj, bo ciebie nie było nigdzie.
Po co mi
Chodź tu. I dzisiaj nagry- na, o, otwieramy co, Lena?
Ja nie wiem.
Nagrody za moją najlepszą rangę, za ten turniej, co grałem. Ciesz się?
Mhm.
Za to, co grałem. A ty nie masz koszulki, ja mam. Realu.
No bo byłam dopiero w mieście.
No Lena była dopiero w mieście. I Lena mnie w sumie zaraziła katarem.
<laughs>
Dlatego wczoraj nie było odcinku z kamerą.
Przeniosło się.
Dokładnie. Więc już możemy się wziąć na FIFA. Pokażemy wam Team of the Week, co możemy trafić z player picka.
Zjedz cukierka.
Keita. Zaraz. Nie chcemy Keity, tego pana też tego. No wiadomo, ich nie chce nikt. Praktycznie Bebu jest fajny. On jest fajny, kanał super, kanał się... Atala bo w ogóle nie chcę, bo mam już tą kartę. Müllera też nie. No a z tego składu to wszystkich oprócz w sumie Marcelo, nie? I jak nagrywałam to dwa razy. I więc tak, jeśli zarobimy z tych nagród, z tych dwóch paczuszek i nagród za fut Champions pięćdziesiąt tysięcy, to bierzemy paczki za Rivals. Jeśli, oczywiście, jeśli jesteście gotowi, to zostawcie łapkę w górę.
O!
I zostawcie łapkę w górę właśnie, Lena też będzie otwierać. Jelena?
O ma...
Dobra, Lena, ale spoko, teraz już odbieramy. Dobra. Lena, już odbieramy. Gryź. Ale wiesz, że musisz wypluć, bo to jest niepołykalne.
Mhm.
To szybciej to żuj.
No to chwilę poczekamy. Neymara oczywiście nie trafiłem, widzieliście, że tam był Neymar. Jeśli chodzi o cenę najtańszej ikony, którą chcielibyśmy kupić z Leną. Znaczy Lena by chciała kupić M albo Mbappé, albo tego, ale możemy kupić jeszcze jedną kartę. Informa Felixa.
Nie, Jamesa.
Chcia... Ale Jamesa nie ma, nie? Chciałabyś Informa Felixa? No bo na Mbappé nas nie stać, a nie lubisz już Felixa?
Ja trochę lubię.
Mm. Ikony były wczoraj o wiele taniej, więc najtańszą ikoną teraz jest Van Nistelrooy, ale jego na pewno nie kupimy, bo jest do dupy.
Czemu tak głośno la muzykę puści?
No to przy, przycisk sobie. Drugi jest Shearer, jego też nie kupimy, bo też jest do <laughs> wiadomo czego. No, wyplujesz?
Po co mam wypluwać? Jak dopiero yy, żyłam.
No dobra. Ale nie, nie żuj tak głośno, dobra?
Mhm. W tą stronę.
No to tu połóż. Tu jak chce, no tak ci, jak ci wygodniej, wiesz?
No dobra.
Gotowa? Nagrody za najlepszą rangę. Czy się to nagrywa? Ja muszę sprawdzić, bo ja będę płakał, jak się nie nagra. Nagrywa się wszystko. Lena, trzy, dwa, jeden. Gotowa? Daj rękę. Daj rękę. To, co wbiłem. To, co udało się wbić. Srebro jeden. Cieszysz się? Udało się wbić. I jakie będą nagrody? Najpierw niestety player pick, czyli to, co najlepsze na nas. A dopiero gorsze rzeczy na sam koniec, ale zobaczmy. Pięknie. Y, Lena, musimy do miniaturki dać, więc
Nie, czekaj.
przez kilka sekund.
Nie, czekaj.
Dobra, miejmy nadzieję, że będzie w miniaturce, nie?
Hmm?
I co jest za to? Mamy tak, dwadzieścia tysięcy monet, dwie paczki, bardzo fajne. Player picka, którego teraz otwieramy.
Mhm.
I jest super, mam nadzieję. I punkty do mistrzostw. Nie! Teraz już, my nie chcemy już. Musimy. Kto otwiera?
Razem.
Dobra, razem, ale ja muszę mieć ten. Trzy. Nie patrzę. Proszę! Ojej.
Mhm.
Ojej. No zastanawiam się, no nie są to najlepsze nagrody, takie jak chciałem w pierwsze, za pierwsze srebro jeden. Mamy Marcelo, którym nie będę grał. Mamy z niższą oceną Romero, którym już bym grał.
Hmm. Beznadziejne, beznadziejnie. Hmm. Romero bym w sumie wziął tak pod granie, ale Marcelo ma wyższą ocenę, nie? Nie wiem kogo w sumie. Wiesz?
Mhm.
No bo na pewno nie tego, nie? To kogo moglibyśmy wziąć? Marcelo czy Romeo? Tego Argentyńczyka.
Romeo.
Ja też bym wziął Romeo, bo może ma, ma niższą ocenę, no ale widzisz. Ale jest lepszy do grania. Ale tak naprawdę, czy my nim będziemy grać?
Będziesz. Będziesz musiał.
Nie wiem właśnie.
Ale będziesz musiał.
Ja bym wziął chyba Marcelo jednak.
Romeo.
Dobra, Romeo, bo sobie go przetestujemy, tak? No bo zobacz te statystyki. Tempo super. No tylko te inne statystyki już ma lepsze Marcelo od Romeo, ale tempo, tempo, nie? Hmm. Hmm. Tak myślałem, że będzie tak do dupy. Weźmy Romeo. Tego Argentyńczyka. No dobra. Mój pierwszy player pick. Szkoda, że tyle warty. A, no, nieważne. Tak wygląda. Miejmy nadzieję, że w kolejnym tygodniu będzie lepiej, bo ja jutro też gram ten turniej, więc co nie?
Mhm.
Wysyłamy. O nie! Musimy przepalić skład, żeby... Kurde, zwróciłem go sobie. Do dobra i... <laughs> No nie jestem jakoś zadowolony, ale mamy sto dwadzieścia tysięcy, nie? Tak jak mówiłem. Mamy te dwie paczki, ja jedną, ty jedną. Co nie? Dobra.
To na żywo teraz nagrywasz?
Nie.
Aha.
No co?
Nic.
I właśnie miałem...
A ten działa, ten mi.
I właśnie miałem...
Ola.
Co?
<laughs> To działa?
No? Włączyłem? Włączyłem, dobra, no.
Okej.
Wszystko jest git? Tak, dobra. Yy, musimy sobie teraz pokazać ci skład, jak chciałem właśnie zagrać z tym Romeo.
Mhm.
Już ci pokazuję. Patrz, to chciałem zagrać tak, że tu idzie Milikowicz, nie? Co nie? I tu idzie ten Romeo, ten co trafiliśmy, nie? Widzisz?
Mhm.
Tu. Mm, tu by poszedł sobie albo Son, albo Watkins, nie? No to Watkins na przykład. Tu. A tu byśmy sobie kupili Sissoko. Albo właśnie ikonę, nie? Co nie? Co nie, Leniuś?
Co?
Albo właśnie byśmy sobie tu kupili ikonę albo Sissoko.
Mhm.
O, tak. I tu byśmy coś kupili. No bo widzisz, Romeo się zgrywa, nie? Dlatego go chciałem wziąć, bo pasuje tu. Dobra, ale teraz co w sumie co jest ważniejsze? Z jednej strony, czyli zarobić. Zarobić.
No.
Boję się. A ty?
Nie. <laughs>
Otwierasz mega paczkę dużą, dobra? Masz, przejmujesz pada.
To chcę.
Nie, to nie, to ja otwieram. A. No dawaj. Ekrany. Zamykaj oczy, zamykaj ty. Oczy, proszę, ekrany, ekrany, albo walkout najlepiej, ekrany.
Nie ma ekranu.
Są ekrany, okej. Dobra, czyli jakieś osiem pięć najlepiej, ojej. Um, to jest Higuain, czyli bardzo przeciętnie mimo to.
Napastnik.
No, bardzo słaba paczka mimo to. Okej, okej, dobra. Ale oczywiście ja sobie liczyłem, ile zarobimy.
Czemu?
E,
Olaf, czemu mnie nie widać? Teraz mnie widać.
no wiem. Maestro. So, sorry, że patrzę sobie na cenę, no ale ten... O, może te karty będą coś warte. No to nie. To nie. L S na L N. To też nie. To wiem, że nie. To sobie Quixel. Quixel, Quixel, Quixel. Nie wyłącz mi komputera przez przypadek.
U.
Eee, Okej, nie, ten to nie. No tak. I te karty, te co trafiłaś, ty otwierałaś tą paczkę, nie? Tak. Później sobie z Leną sprzedamy.
Nagrywa się?
Tak. osiemset mam tu. No i teraz muszę trafić. Obliczmy sobie, dobra?
Mhm.
Y, wiem, że ten kalkulator jest, jest teraz w każdym filmie, ale... <laughs> Wiem, że ten kalkulator jest w każdym filmie. Cicho. Ja wiem, ja wiem. Sprawdźmy. Nie, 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 nie ruszaj.
Mm.
Sprawdź, mogę sobie policzyć, czy nie?
Nie. <laughs>
trzysta monet, licz trzysta. Dodać trzy. Dobra, będziemy sobie tak dodawać.
trzysta, no.
Y, trzysta, dodać trzysta.
sześćset.
sześćset dokładnie. O, on może być coś warty. Okej. No to tu mamy tak pięćset, dodać pięćset. Oj, dobra. pięćset, tysiąc sto. Young. O, poczekaj, patrz.
Mhm.
Tak jak myślałem, tysiąc monet. No i git, no i tysiąc monet. Dodać tysiąc. Dobra. Munamino, Munamino.
Dwa tysiące.
Nie no. O siedem.
Co zrobiłeś?
Co? Nie, spokojnie. No to tu będzie osiemset, y, osiemset, osiemset. Dobra. Dodać minus sześć. Dobra, dodać osiemset, bo tak gdzieś kosztuje. Rodriguez też pewnie, nie? osiemset. Tak. Dodać. Umiesz używać kalkulatora?
Tak.
Dobra, to umie-, to, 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 no, to teraz ty pisz, dobra? Spoko? Pisz siedemset, dodać siedemset, siedemset.
Okej.
Nie, już dodałem. siedemset. zero, zero, dobra, i znowu dodać. Krychowiak. No to też daj siedemset.
Mhm.
Masz?
Mhm.
Dodać, już ci mówię. Dodać osiemset. osiemset. Masz?
Mhm.
Dodać yy, osiemset. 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 No pisz.
Ile?
osiemset. osiemset.
Znowu?
Tak. I dodaj dwa tysiące pięćset. Mhm. Dwa. Daj, to ja napiszę. Dwa pięćset. Dziesięć tysięcy. E. Ej, Lena. Czyli dziesięć. No, czyli mamy dziesięć ka. Czyli sto trzydzieści trzy tysiące.
Mhm.
Musimy wyciągnąć jeszcze... Chyba weźmiemy paczki. Teraz policzyłem. Dobra, teraz ja otwieram, nie? I żeby były ekrany. Uwaga!
Cukierek.
Wiem. Ekrany. Jak tu nie będzie ekranów, się załamę. Ekrany.
Musisz nie patrzeć tak jak ja nie.
Nie, muszę, muszę.
Nie możesz.
Dobra, dobra, nie patrzę, ale i tak słychać. Już, już nie ma. Ekrany! Widziałem, cicho. Belk. Aj, Castells, myślałem, że Courtois, bo nie widziałem, czy jest walkout. No ale są ekrany, czyli kolejne dwa tysiące. I jeszcze, no dobra. Jeszcze może jakieś ekrany? Nie. Y, tu już sobie liczyłem wcześniej, wiesz?
Mhm.
Ale i tak sobie policzymy, dobra? Ale są ekrany przynajmniej, dobra? Co nie? Są ekrany, nie? Dobra. Spoczko. I teraz albo zarabiamy dwadzieścia siedem tysięcy, albo bierzemy sześć paczek.
Co?
Albo zarabiamy dwadzieścia siedem tysięcy, albo bierzemy pięć pa- sześć paczek. Chyba paczki, nie?
Paczki.
Musimy. Przepraszamy, przepraszamy, spokojnie. <laughs> Dobra, liczymy. Kalkulatorek jest, proszę. To to możemy usunąć. Kalkulatorek włącz. Otwórz, otwórz, otwórz.
Nie, ty możesz.
Otwórz, dobra? Dobra, to ja pomnożę. No, idź otwórz szybko. Dobra. Ja zapamiętałem, które karty są y, trafione, a które nie.
Ile?
Tu mamy pięćset. Szybko zamknij drzwi. pięćset. Zamknij. pięćset dodać.
Zero.
Dodać. No trzysta. Dwie karty i wiesz, ile już mamy? dziewięćset.
Mhm.
osiemset znaczy. O, tu będzie kolejne pięćset. O nie, tu nawet pięćset nie ma. No to czterysta. czterysta. Okej. tysiąc pięćset. Tu mamy dodać trzysta. Babciu, nic ten. trzysta. Dodać.
Ym, dobra, tu już sobie pomnożymy. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, yy, dziewiętnaście, dobra, dodać dziewięć, yy, dodać
Mhm.
A opowiadam
dziewiętnaście, babciu, cicho.
Mama, już ją nie wchodź. Ja nie
Widzicie, to jest właśnie babcia niestety.
wchodzi, nie wchodź.
No o co chodzi?
Cały dzień.
No halo! Nagrywam. Już jesteśmy. Miałem ile tam? tysiąc dziewięćset chyba. Czy ile ja miałem? tysiąc dziewięćset, no. Dodać. dziewiętnaście razy. Aha, cicho. Dobra, czyli zapamiętajcie, dwa tysiące. dziewiętnaście razy. Yy, dziewiętnaście razy. Dajmy sześć, dajmy. No to tu dokładnie trzeba policzyć. Dobra, policzmy, że wszystko będzie po pięćset. To już mamy dwie... Ile? dwanaście tysięcy. I Castles, dodać Castles. dwa tysiące pięćset. Yy, było dwanaście. Dodać dwa pięćset. czternaście tysięcy pięćset. I tam nam wyszło, Lena i Lena wyszło w poprzedniej paczce dziesięć tysięcy, nie? sto pięćdziesiąt tysięcy.
Babcia przeklina.
No to chodź. Chodź, Lena, paczki! Nie, Lena już nie chce, dobra. I teraz albo mamy sto sześćdziesiąt. W sumie to jest różnica tak naprawdę dziesięć tysięcy, bo zobacz. No nie różnica dziesięć k. Yy, no to mamy... Yy, takie mamy paczki, nie?
Wezmę te chyba. Nie wiem, wziąłbym. No ale mam na te podzbieranie. Powiedziałem, że... A może wymienne? Nie no, wymienne się już totalnie nie opłacają. A dobra! Bierzemy paczki. Specjalnie dla was. Wiem, że źle zrobiłem, ale niestety spadłem z rangi. No. Więc otwieramy. Jeśli nie będzie tu jednych ekranów, to się załamę i będę płakał przez trzy dni, ale dobra. Pier-, to te pierwsze paczki dwie są słabiutkie, naprawdę. Ale rzadka karta przynajmniej, bo tu są trzy, trzy tylko, trzy tylko rzadkie. Benitez, jak najbardziej fajnie. osiemdziesiąt jeden, no i w sumie i tak dostajemy bardzo fajne, dużo kart, a dzisiaj jeszcze będą ważne mecze, czyli tam pewnie zarobimy te dwadzieścia siedem ka, nie? Właśnie za te ważne mecze. Druga. Druga paczka, druga paczka, ciśnienie, chociaż nie, w tej paczce nie ma ciśnień tak naprawdę, na nic nie liczymy. Żeby było dobrze po prostu. O, znowu rzadka karta. Tym razem Mignolet, Mignolet, Mignolet. Griffin, no dobra, ta paczka już gorsza, chociaż nie, lepsza. Aha, aha, no super, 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 super. Dwa duplikaty. Wiem, jakie mam duplikaty, zrobimy sobie S B C, ok? Zrobimy sobie S B C paczkę. Trzech piłkarzy Bundesligi. Bo tak. I tak miałem Pleę. Dobra, będę pamiętał. Pleę, Higuaina. Okej. Okay. Dobra, czyli tak, z Plea. To jest na pewno. Plea. Joaquin. Okej. Ale kogo ja miałem tam jeszcze w duplikatach? Zapomniałem. Już nie pamiętam, kogo tam miałem. Leminę. Nie, Leminy nie miałem. Zapomniałem, kogo miałem w duplikatach, zaraz sprawdzę. No ale dobra. Yy, Okej. Dobra, no to dajemy te karty. Jeśli dajemy, dajemy te karty, jest takie z takich, no słabych jednak yy, lig, narodowości, żeby no do icon swapów, żeby ten, żeby mimo to mieć karty do icon swapów. Nie ma aż dużo tych kart, ale ja sobie bardzo skipi-, skipuję większość kart tak naprawdę. Yy, Weigl chyba nie chcę Weigla przepalać. Yy, kogo mamy jeszcze? Grifo. Yy, opa. Opa.
Dobra, Bolasi. A niech będzie ta dwójka. Nisko oceniona. W sumie i tak będzie pasować idealnie. A zaraz zobaczymy, kogo to tam jeszcze był. Ale w sumie możemy wziąć tego chłopa i tak. Tu będzie Hamid. Tu ty. Tu ty. Tu ty. Tu ty. Tu Rafael. Tu Plea, a teraz idziemy. Poczekaj, bo się pomyliłem, to nie te paczki. Naprawdę, muszę od nowa. Nie, nie muszę. Yy, zobaczmy, kto tam był jeszcze drugi. Drugi był Hamid. Okej. Hamid. No, czyli tak musimy dać tą jedną kartę naszą. Romeo, no te nagrody... Nie zapamiętamy tych nagród na długo. Jak praktycznie każdych. Ale może kolejne będą dobre. Bo jak mówiłem, będę próbował wbić golda. Trzy. A tam już nagrody są fajne, naprawdę. Dobra, otwórzmy paczkę tą jeszcze. O, pięć paczek znowu. A no. Dobra. No i znowu pięć paczek. Jeśli mam oceniać trafy, no to spoko w sumie. Trzech piłkarzy Bundesligi. Dajcie... Ek nie, tu nie ekran, ale może być coś w sumie. No nie. Tu już skipnę, bo to była gwarantowana rzadka karta. Dwóch obrońców z Bundesligi. Jak najbardziej fajnie. I teraz, jeśli tu nie będzie ani jednych ekranów z tych nagród, się zawiodę. Pierwsza paczka, jeśli nie będzie ekranów, będę smutny. Proszę, ekrany, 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 ekrany. Nie ma. Mogłem brać monety. No ja wiedziałem, że tak się to skończy. Magain. To teraz osiem trzy, osiem trzy teraz jednak. osiem trzy, teraz rzadka. osiem trzy. Nie patrzę i musi być osiem trzy. Z, yy, słuchawki wyciszam. Ja nie widzę, ja nie widzę. Jak coś ja nie widzę, wy tylko widzicie i słyszycie. trzy, dwa, jeden. O Jezus Maria. Boateng. Znowu osiem dwa. No dajcie tą osiem trójkę. I Delaney, Rodrigo. Wow, bardzo ładny style Arsenalu. W sumie ta paczka była fajna. Mimo tak, że te paczki są słabe. Dobra. Please. Nie patrzę teraz, czy są ekrany. Nie patrzę teraz, czy są ekrany. Ekrany, no jedne. Chyba nie ma. Nie. Nie będzie ekranów z tych paczek. Jaki syf. Dobra. Otwieram to. Ja nie, nie widzę, nie słyszę.
O! Ekrany. Przynajmniej jedne. Mówiłem, mogłem się przy każdej paczce odwracać. Jedne ekrany były. No dobra. Już im to daliśmy. Jedne ekrany były. No ale... Tylko Kovačić. No nie było warto. <laughs> Wow. Nie było warto, ale ja teraz sobie wszystko posprzedaję. Jak mi nie wyjdzie sto pięćdziesiąt tysięcy, będę załamany. I tak mnie nie stać nawet na tego. Na jakąś fajną kartę, ale i tak, bo musimy zobaczyć, ile ja tu mam kart. To sobie usuniemy. Cztery strony. No. E, patrz, pokażemy. O, to. Ile nam doszło kart do ważnych meczy, do Icon Swapów. I to jest już imponująca liczba. I oto właśnie brałem paczki. Zobaczcie to. To jest to. Dużo kart. Po to właśnie, po to brałem właśnie paczki, żeby było dużo kart. Widzicie, nie? Jest dużo kart. I mimo to będę robił jeszcze sobie paczki, żeby mimo to zarobić. Jest, jest trochę. Nie oszukujmy się, jest trochę. Dobra, trzymajcie się, no i na razie. Mam nadzieję, że wasze nagrody były lepsze. Trzymajcie się, no i cześć. Idę, niedługo będę grał kolejny fut Champions. Pa!